Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na wernisażu pod tytułem Kulturowe wyprawy seniorów na 3 kontynenty. Witam pana Janusza Garbacza, burmistrza Kalisza Pomorskiego. Witam Państwa bardzo serdecznie. I muszę powiedzieć jedną rzecz, że o tym, że wystawa jest piękna, to wszyscy widzimy. Ale przybliżę autorów tej wystawy. Nie obchodzi ich czas, kiedy się spotykają i tworzą. Dla nich czas nigdy nie biegnie w kierunku zachodu słońca, ponieważ to ich serca wyznaczają kierunek. Pozwalają się komunikować, słuchając głosu z szaloną czułością. Nie mają zagubionych spojrzeń i robią, co chcą. Ich zadowolenie po przestrzeni ich pragnień. Podróżują po przestrzeni ich pragnień. Ich siłą to aktywność i twórczość. Na dzisiejszym wernisażu możemy oglądać bardzo drogi obraz. Piękno, jakiego nie namalowałby żaden pędzel. Realizatorki dzisiejszej wystawy. Dziewczyny z domu seniora.
Ja również witam Państwa bardzo serdecznie. Spotykamy się na wernisażu, który jest poświęcony kończącemu się projektowi pod tytułem, tak jak kolega wspomniał, Kulturowe wyprawy seniorów na 3 kontynenty. Projekt został dofinansowany przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej. Kwota dofinansowania wyniosła około 30 tysięcy złotych. I muszę tutaj się pochwalić, że nasze stowarzyszenie wśród kilku tysięcy złożonych prac zdobyło 5. miejsce ex aequo z innymi stowarzyszeniami. Jest to dla nas ogromny sukces, zwłaszcza że w tym roku obchodzimy dziesięciolecie naszego istnienia, funkcjonowania działalności. I to jest taki wiatr w żagle na, mam nadzieję, dalsze lata funkcjonowania. Może teraz trochę o samym projekcie. My ten projekt podzieliliśmy na 3 takie główne etapy. Seniorzy wybrali się w podróż na 3 kontynenty. Była to Afryka i udaliśmy się do Nigerii. W Ameryce Północnej odwiedziliśmy Kalifornię, natomiast jeżeli chodzi o Europę, to takim flagowym krajem stała się dla nas Ukraina. Każdy z tych bloków tematycznych, proszę Państwa, podzieliliśmy jeszcze na dodatkowe takie 3 podpunkty. Pierwszy z nich nazywał się Obieży Świat i tutaj seniorzy spotykali się z podróżnikami, którzy dzielili się z nami wiedzą na temat poszczególnych kontynentów, pokazywali nam zdjęcia, prywatne filmy.
Dzielili się doświadczeniami, ale jeżeli chodzi o Ukrainę, to odwiedziła nas Nadia Kazańska, która mieszka w Kaliszu Pomorskim, a jest obywatelką Ukrainy. Pomijając fakt ten, który nas teraz dotyczy, dotyczy Ukrainy, powiedziała po prostu nam o obyczajach, o życiu codziennym mieszkańców Ukrainy. Poznaliśmy ten kraj z bliska. Drugim takim etapem były spotkania z dietetykiem i seniorzy przygotowywali różnego typu dania, potrawy dotyczące danego kontynentu. I trzeci, najważniejszy według mnie etap to właśnie warsztaty artystyczne pod tytułem Kalejdoskop Sztuki. Te warsztaty prowadziła Dorota Bukowska. No i dzięki tym warsztatom możemy się tutaj dzisiaj spotkać i oglądać dzisiejszą wystawę. I więcej na ten temat może powiedzieć Dorota, gdyż prowadziła te zajęcia i przekazuję głos koleżance.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że tak dużo osób przyszło na wernisaż, bo zazwyczaj to jest jednak trochę mało. Ja może sobie pozwolę, że ja przejdę do tych sektorów tutaj i chciałabym, żebyśmy trochę się wczuli w tą sztukę afrykańską, w ten klimat Afryki. Tutaj w tle będzie leciała muzyka, ja sobie zapisałam, bo nie pamiętam, jak się nazywa, Isa Baya Bongo i śpiewa piosenkę Timabuktu. Timabuktu. Zanurzamy się w świat Afryki, który jest niezmiernie kolorowy, który kojarzy nam się właśnie z bardzo rytmiczną muzyką, który kojarzy nam się z szamanami, z zaklinaczami deszczu. To powstały akurat te zaklinacze deszczu, kiedy nie było u nas deszczu, więc wymyśliliśmy sobie, że zrobimy takie właśnie piękne zaklinacze. I jest to sztuka niezwykle tajemnicza, ona jest zupełnie inna niż nasza kultura, ale myślę, że można czerpać inspirację z tej kultury, słuchając właśnie muzyki, stawiając sobie trochę dystans do siebie i do świata i jak gdyby zanurzyć się w te klimaty niezwykle egzotyczne. Nasze panie wykonały maski w technice takiej kolażu, które są połączone z różnych materiałów. I każda pani wymyślała sobie, projektowała tą maskę, po czym przynosiła ją właśnie tutaj na te kartony. Proszę zwrócić uwagę, że każda maska jest inna, ona jest niepowtarzalna jak każda z twórców. Tak jak mówiłam o tych zaklinaczach deszczu, bardzo często w Afryce występują takie magiczne przedmioty, występują szamani, którzy zaklinają coś, co jest złe, na to, żeby to było dobre. Także Ameryka, oczywiście to jest tylko malutka cząstka tej kultury, Którą poznaliśmy w trakcie naszych warsztatów. I przejdziemy sobie pomału do Ukrainy. I tutaj mamy sztukę ukraińską, która jest równie barwna jak afrykańska, ale jednak trzymająca się bliżej naszej kultury, która związana jest z tą ornamentyką europejską. I zagłębiliśmy się, zafascynowaliśmy się w ogóle twórczością Marii Primaczenko. To jest jedna z najważniejszych artystek w ogóle w Ukrainie. I dziewczyny całkowicie przepięknie naprawdę namalowały, inspirując się właśnie tą artystką. Widzicie tutaj jak gdyby symbole pokoju. To są zwierzaki, które normalnie gdzieś tam chodzą w przestrzeni ukraińskiej wsi, ale są jakby trochę też zaklęte. One są trochę tożsame z tą sztuką afrykańską. Przepiękne. W ogóle ta artystka w swojej twórczości ma trzy najważniejsze przesłanie. To jest miłość, dobro i pokój. No wiadomo, że pokój jest teraz nam wszystkim najbardziej potrzebny, w związku z tym tak przepiękne te prace. Maria Primaczenko też haftowała i tutaj mamy takie hafciki. Nie wszyscy to lubią, ja na przykład się absolutnie nie nadaję, ale one są przepiękne, to jest zrobione też w tym klimacie ukraińskim. Dobrze. No i jedziemy do Ameryki. <laughs> Ameryka, bardzo dzika Ameryka, różnorodna, Ameryka współczesna, gdzie dominuje kultura pop, pop artu. I tutaj no, strasznie miałam trudny wybór w tak krótkim czasie, ale że ten pop art do nas dociera i on jest taki jak gdyby bardzo na czasie. W związku z tym wybrałam najsłynniejszego artystę z tego kierunku, to jest Andy Warhol. I on jak gdyby powielał w takiej technice serigrafii postacie bardzo znane. Tutaj mamy Marilyn Monroe akurat. On robił Micka Jaggera na przykład, polityków, był taki przywódca chiński, którego zapomniałam, jak się nazywał. Mao Tse-tung, tak, Mao, dziękuję. Mao Tse-tunga, tak, tak. Jakby też powielał ich, tak, robił ich w różnych kolorach, różnych formach. Natomiast tutaj na dole bardzo popularny w pop arcie kolaż. Fantastyczny w ogóle. Jest to połączenie różnych kompozycji symbolów amerykańskich umieszczonych na właśnie takiej płaszczyźnie papieru i poprzyklejanych, skomponowanych. To jest najtrudniejsze, bo to trzeba naprawdę mocno się w to wczuć i jak gdyby to zakomponować. Do tych ostatnie słowa, do tych Kontynentów dojechaliśmy autobusami. To jest autobus, który nawiózł nas do Stanów Zjednoczonych, tamten <laughs> zawiózł nas do Ukrainy, a tamten do Afryki. Ja mam nadzieję, że to nie jest koniec naszych podróży i spróbujemy to pociągnąć dalej. Także dziękuję bardzo za uwagę. A, i przepraszam, jeszcze jedna rzecz. Tutaj są wymienione wszystkie twórczynie nasze, więc dzisiaj zrobiły takie wizytówki. Ja im bardzo serdecznie dziękuję za zaangażowanie i pracę.
Słuchajcie, moi drodzy, jestem bardzo szczęśliwy, że mogę być na tej wystawie. Powiem więcej, że to są moje koleżanki, bo tam chodzę, jesteśmy po imieniu znakomitą ze wszystkimi, prawda, paniami. I jeżeli chodzi o te prace, te prace nie odzwierciedlają tego, co my patrzymy a prima vista. Tak na pierwszy rzut oka, że rzeczywiście tutaj mamy kulturę afrykańską, mamy kulturę ukraińską, mamy kulturę, bo to Kalifornia, Stany Zjednoczone, amerykańską, ale chciałbym powiedzieć jedno. Tak jak nawet te panie popełniają gro innych prac, które oglądałem. Te prace są unikalne, bo one mają duszę tych wykonawczyń. One są niejednokrotnie odzwierciedleniem tego, co nasze wspaniałe panie mają w sobie. I dlatego one są takie piękne, dlatego są takie wspaniałe w odbiorze. One nie zawierają prostej konstrukcji, właśnie one żyją. I dlatego jestem bardzo wdzięczny za tę pracę. Jestem bardzo wdzięczny, że nasze panie tak wspaniale pracują, bo tak jak powiedziałem jedno, ich może jest niewiele, ale oni są ambasadorami tego dobra, jak idą do swoich domów, do swoich tam rodzin, spotykają się wśród znajomych. To są bardzo wspaniałe panie, które przelały właśnie tą swoją dobroć, tą swoją serdeczność, tą swoją radość na tę pracę. I za to im bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pozwolicie Państwo, że uhonoruję tą symboliczną różę jako takie podziękowanie za to, co żeście Pani zrobiły. Gromkie brawa dla Pań.
Za to, że
Chciałam w imieniu wszystkich seniorek podziękować Dorotce, Madzi. Dziękuję, że w ogóle jesteście, że dbacie o naszą pracę w tym seniorze. Burmistrzowi również chciałam podziękować, że mamy taki dom i możemy się tam spotkać. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.